Naszym gościem w rozmowach o rzeczach pięknych jest Bogdan Czesak, konserwator dzieł sztuki. Mówi, że zawód, który uprawia, choć niełatwy i bardzo wymagający, sprawia mu wiele radości. Rok temu mieliśmy już okazję spotkać się z naszym gościem w jego pracowni konserwatorskiej w Krakowie i porozmawiać o blaskach i cieniach profesji, którą wykonuje. Zainteresowanych słuchaczy odsyłam do wywiadu Czas też jest malarzem, który można przeczytać na stronie www.rzeczypiękne.pl i obszernego fotoreportażu z pracowni konserwatorskiej. Aktualnie Bogdan Czesak wraz z zespołem pracuje nad renowacją starych, ponad 100-letnich polichromii namalowanych przez Jana Bulasa, ucznia Stanisława Wyspiańskiego. Te piękne malowidła, wykonane około 1911 roku, znajdują się w kościele Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny w Rzepienniku Biskupim. Stanowią one jedyny znany przykład sakralnego malarstwa monumentalnego tego artysty. Zapraszam na podcast Rzeczy Piękne. Przy mikrofonie Joanna Zawierucha-Gomułka. Miło Cię gościć, Bogdan.
Mi również, Asiu.
Cieszę się, że przyjąłeś nasze zaproszenie, bo jesteś w tej chwili praktycznie nieuchwytny w Krakowie. Rozpoczęły się bowiem bardzo intensywne prace konserwatorskie nad odnową historycznych polichromii w Rzepienniku Biskupim, którymi dowodzisz. Namalował je w latach 1911-1912 Jan Bulas, uczeń Stanisława Wyspiańskiego, Józefa Mehoffera i Jana Stanisławskiego. Malowidła, o których będziemy rozmawiać, łączą w sobie elementy figuralne, architektoniczne i ornamentalne. Przenieśmy się zatem do tego malowniczego starego miasteczka w województwie małopolskim. Podobno, że jego mieszkańcy twierdzą, że ich kościół parafialny jest najpiękniejszą świątynią na całą okolicę. Między Nowym Sączem, Tarnowem, Bieczem, a nawet Duklą.
No myślę, że ten kościół jest jeden z wyjątkowych, jakich jest wiele kościołów w tamtych miejscowościach. Jest tam też szlak architektury drewnianej i zresztą to nie jest jedyny kościół w Rzepienniku Biskupim, bo też mamy kościół drewniany.
Zresztą bardzo piękny. To jest wyjątkowa taka kraina geograficzna dla mnie, bo gdzieby tam nie pojechać, tam można coś odkryć, a to jest na tyle blisko Krakowa, że chyba trochę zapominamy, że tam są takie wspaniałe obiekty i takie wspaniałe dzieła sztuki. Ja zupełnie przez przypadek trafiłem do Rzepiennika, po prostu jadąc, nic nie wiedząc o Rzepienniku. Miałem to szczęście, że kościół był otwarty. Jak wszedłem do tego kościoła, patrzę na ściany, które są czarne, ale spod tej czerni i brudu przebijają się żywe kolory. Ja myślę, nie, Wyspiański. Ale jak to możliwe, że Wyspiański? Przecież o Wyspiańskim się tyle wie i tyle nas uczono o Wyspiańskim, bo to jeden z najważniejszych polskich artystów końca XIX i początku XX wieku. Młoda Polska, secesja. To niemożliwe, że ja bym nie wiedział, że Wyspiański jest w Rzepienniku.
Ta neogotycka budowla z połowy XIX wieku przetrwała pierwszą i drugą wojnę światową. Czy rzeczywiście pozostała w stanie nienaruszonym?
Można powiedzieć, że w stanie nienaruszonym ona w bryle i w wyposażeniu przetrwała do dnia dzisiejszego. Oczywiście 100 lat robi już, że tak powiem, swoje, więc na takim obiekcie widać takie charakterystyczne zniszczenia związane z korozją i biologiczną, i korozją chemiczną, i jakby starzeniem się materiału, jakim jest cegła, kamień, czy też malowidła ścienne, jak i tynk.
Mhm.
I to możemy po prostu zobaczyć. Ale jeżeli tak patrząc na tak z punktu widzenia konserwatorskiego, to bryła i funkcja jakby nie zmieniła się. Dalej jest to czynny kościół. Nie przeszedł jakichś gruntownych prac konserwatorskich sprzed, że tak powiem, połowy wieku.
Mhm.
Obecne prace konserwatorskie, które były wykonane w ostatnich latach, skupiły się na ratowaniu bryły, czyli samego budynku kościoła, elewacja zewnętrzna i dach.
Chodzi o elewację zewnętrzną? Mhm. Rozumiem.
Natomiast na całe szczęście już teraz jest ten czas, kiedy możemy się zająć środkiem, czyli mamy już ustabilizowane wszystkie czynniki takie zewnętrzne, które by mogły zagrażać wyposażeniu, tak jak nieszczelny dach, Podciekanie kapilarne w murze, jest ten obiekt wysuszony. Elewacja jest zabezpieczona, otwory okienne, otwory drzwiowe też zostały naprawione. No i teraz jest czas na środek.
Jan Bulas, autor polichromii, choć dziś nieco zapomniany, był na początku XX wieku bardzo barwną i zarazem tragiczną postacią, jak wielu jego młodopolskich rówieśników. Przez całe życie niestety był porównywany do swojego mistrza, Stanisława Wyspiańskiego, i nieustannie musiał udowadniać wartość swojej twórczości, a także mierzyć się z własnymi kompleksami. Czy patrząc na polichromię w Rzepienniku, które namalował, dostrzegasz świadome nawiązanie do stylu Wyspiańskiego?
Oj, to niewątpliwe jest, że widać w jego twórczości duży wpływ Stanisława Wyspiańskiego. Ale ja to oceniam jako dużą wartość, dlatego że to był prawdziwy mistrz, a on był prawdziwym uczniem, więc ta inspiracja mistrza jest mocno widoczna. On po prostu skorzystał z tego, co Wyspiański stworzył. Zresztą jest, ja bym powiedział, że Bulas jest dzieckiem takim młodopolskim dzieckiem, zauważony przez Orkana, który go zabiera pod swoje skrzydła, które daje mu możliwość wykształcenia się na artystę, bo zauważył Orkan w nim potencjał malarza i rzeźbiarza. I za sprawą Orkana on uzyskuje gruntowne wykształcenie plastyczne. Czyli tak patrząc na Młodą Polskę, jest po prostu dzieckiem Młodopolski.
I potem trafia do Krakowa.
<laughs> Potem trafia do Krakowa na Akademię Sztuk Pięknych, gdzie studiuje u mistrza Wyspiańskiego i jego twórczość jest zauważalna w dziełach, które zrobił.
Motywem wiodącym w polichromii, nad którą pracujecie, są polskie kwiaty. Maki, bławaty, lilie, nasturcje, ale, jak się dowiedziałam z ważnych źródeł historycznych, rośliną obdarzoną przez Bulasa szczególną atencją i znaczeniem był oset górski. Podobno umieszczał go wszędzie, na swoich obrazach, na plakatach, w wierszach. Czy motyw ostu górskiego pojawia się w polichromii w Rzepienniku?
Tak, tak. Jest na sklepieniach naw bocznych. Rozpełza się po całym, że tak powiem, sklepieniu i on powtarza się w kolejnym przęśle. A w prezbiterium na jednej z bocznych ścian jest namalowany orzeł rozrywający kajdany. Pamiętamy, że Polska jest jeszcze tutaj w niewoli i są ruchy wyzwolenia, więc to jest taki symboliczny akt, że tak powiem, rozrywania tych kajdan i on jest w otoczeniu ornamentu roślinnego właśnie z wykorzystaniem ostu, więc jakiegoś takiego cierpienia.
Roślinnego. Mhm. Czy malowidła te były kiedyś poddawane konserwacji?
Gruntownej na pewno nie. Były robione jakieś takie doraźne reparacje, ponieważ dach kościoła był w złym stanie i woda przemakała. Było związane z tym, że tynki częściowo zaczęły odpadać, więc w jakiś tam sposób ratunkowy były one uzupełniane i te miejsca uzupełnień były domalowywane.
Mhm.
I te miejsca, które są jakby zrekonstruowane, domalowane, one są dosyć mocno wyraźnie widoczne, że to już nie jest ręka mistrza. I teraz
Odróżniają się jakoś kolorystycznie od tej starej warstwy malarskiej?
tak, i kolorystycznie, i troszeczkę formą. No, że tak powiem, osoba, która tam to malowała, w jakiś sposób sobie nie mogła poradzić w sposób naśladowczy, tak jak to zrobił Bulas z jakąś ekipą pomocników, bo wiemy, że sam nie malował.
Mhm.
On był autorem całej koncepcji polichromii, wszystkich elementów polichromii i na pewno sceny figuralne malował osobiście, natomiast pewne rzeczy, które są powtarzalne, czyli takie moduły, które się powtarzają, na przykład kwiatów na ścianie, wykonywali jego pomocnicy z szablonów, które on osobiście opracował.
Mhm. Opracował. Mhm. W jakim stanie jest warstwa malarska? Jak to oceniasz? Na początku prac, bo teraz dopiero rozpoczynacie pracę.
No, potwornie brudna.
Mhm.
Jednak 100 lat zrobiło swoją robotę, że no pamiętamy, że kiedyś nie było prądu. Te kościoły były oświetlane świecami. Jeszcze do tego dochodziło kadzidło. Do tego kościoła wbrew pozorom więcej się wnosiło niż wynosiło. Więc cały ten stuletni kurz, że tak powiem, osiadł na tych ścianach i mocno pokrywa tą barwną polichromię, więc widzimy więcej szarego koloru niż prawdziwego koloru. Same malowidła są w dosyć zróżnicowanym stopniu zachowane, bo są fragmenty dużo lepsze i dużo gorsze.
W której części kościoła są te w lepszym stanie?
Praktycznie wszędzie pojawiają się jakby te same problemy, czyli na całej jakby powierzchni tych malowideł występują duże odspojenia i braki malowidła łącznie z tynkiem.
Mhm.
Dodatkowo woda częściowo zniszczyła tą warstwę malarską, więc jest fragment dobrze zachowany, a zaraz jest gorzej zachowany. Na całe szczęście tą patynę czasu i brudu Jesteśmy w stanie sobie poradzić i, że tak powiem, odmyć to do warstwy oryginału w ten sposób, żeby ukazały się pierwotne kolory, dość żywe i intensywne. Dzięki temu ten obiekt dostanie nowe życie po konserwacji, bo będziemy mogli to zobaczyć tak, jakby to prawie było wykonane przez Bulasa. Wiadomo, że ta warstwa malarska nigdy nie będzie świeża, taka jak 100 lat temu, ale jakby w miarę możliwości intensywność tych barw będzie pokazana, jak to było na początku wykonane.
Prowadząc pracę w kościele w Rzepienniku, Bulas mieszkał prawdopodobnie w pobliskim dworze, należącym do rodziny Więckowskich, dobrodziejów kościoła i lokalnej społeczności, którzy zamówili u niego dekorację ścian. W starych materiałach źródłowych z Rzepiennika przeczytałam: Dwór ten był świadkiem wielu ciekawych wydarzeń. To prawda, niewiele pozostało z czasów, kiedy gospodarzyli tu Szołajscy. Swój rozkwit zawdzięcza Walerii Więckowskiej. To ona udzieliła gościny artystom, którzy przyjechali do Rzepiennika wykonać polichromię w nowym kościele. A później tak polubili to miejsce, że często powracali. To im dwór zawdzięcza niespotykaną gdzie indziej malaturę. W salonach i pokojach po ścianach wiją się girlandy polskich kwiatów. Maków, irysów, bławatów, mleczy, cykorii, pszenicy i powojów. Chciałoby się krzyknąć: przecież to Wyspiański! A ten tu nigdy nie był. Pełne fantazji i poezji malowidła powstały w 1911 roku, jak głosi inskrypcja. Inne źródła wskazują na rok 1912, a ich twórcą jest Jan Bulas, artysta z Poręby Wielkiej, przyjaciel i rodak Władysława Orkana. Bogdan, czy udało ci się już odwiedzić ten dworek?
Niestety nie. Ale przy życzliwości księdza proboszcza powiedział mi, że istnieje taka możliwość i czekam na to. <laughs> Słyszałem, że są tam dość dobrze zachowane jego polichromie, chociażby sprawdzić tą kolorystykę i intensywność barw, które są w tym dworze. Niewątpliwie tam przebywał i prawdopodobnie jedną z form rozliczenia tego pobytu było to, że namalował i zostawił po sobie ślad w postaci tych polichromii, które wykonał, które po części są żywcem wykorzystane te, które w kościele motywy namalował.
No właśnie, bo z przekazów ustnych wiadomo, że pierwotnie pomalował tam 7 pokoi, a do dziś zachował się wystrój jedynie 3.
Prawdopodobnie tak. <laughs> Nie byłem, niestety nie widziałem, ale jeżeli tak źródła podają, to zapewne tak jest. Bulas tam powracał, posłyszałem taką anegdotę, że był zakochany w szlachciance, więc <laughs> była to właściciel dworu, tak.
Właścicielce dworu. Mhm.
Więc tam wielokrotnie, że tak powiem, powracał. Ale chyba to nie była szczęśliwa miłość.
Czy ten niepowtarzalny, intymny świat fantastycznych roślin, który stworzył Bulas właśnie w Rzepienniku, czy on ci się podoba? Co myślisz?
Bardzo, bardzo.
Co myślisz na temat takiej ornamentyki?
Uważam, że to jest tak oryginalna polichromia. Wyobraźmy sobie, że wchodzimy do kościoła i nagle znajdujemy się w jakimś takim czarodziejskim lesie. Bo sklepienie jest całe pokryte paprociami, gdzie łodyga paproci jest żebrem w sklepieniu, a żagle są listkami paproci, więc możemy sobie wyobrazić, że jesteśmy tacy bardzo malutcy, jak robaczki. Nagle patrzymy na taki świat gigantycznych roślin.
Mhm.
Bardzo oryginalne. Uważam, że osoba, która proboszcz sprowadził tam Bulasa i zezwolił mu na malowanie i zlecił mu to, to był bardzo odważnym człowiekiem.
Mhm.
Bo tak oryginalnego podejścia jeszcze przynajmniej ja nie widziałem w innych realizacjach polichromii młodopolskich.
Jak duży zespół konserwatorów pracuje teraz w Rzepienniku Biskupim?
Ja jako osoba prowadząca i wykonująca tę pracę, łącznie z moją koleżanką, konserwatorką malarstwa, czyli Magdą Szybowską, wraz z naszymi pomocnikami, czyli tutaj zespół nie będzie przekraczał 6 osób.
Jakie trudności generuje praca nad tego rodzaju dziełami, które są monumentalne, potężne?
Przede wszystkim
Oprócz oczywiście tych czasowych.
to, że my tam po prostu jesteśmy 24 godziny na dobę, więc po prostu zespół musi bardzo być zgrany, bo praktycznie będąc tam i chyba w naszej pracy więcej czasu spędzamy razem z sobą niż z najbliższą rodziną. Więc no, zespół jest szalenie ważny i atmosfera jest też ważna. Jak do tej pory wszystko <laughs> jest w porządku i myślę, że po realizacji, jaką mieliśmy w Lubczy, to się też nic nie zmieni. Znamy się już dłuższą chwilę, dłuższy czas. Myślę, że tak każdy ma, czasem są gorsze, czasem są lepsze dni. Czasem po prostu zmęczenie fizyczne.
To też wyjeżdżamy zwykle na cały tydzień.
Mhm.
Mamy krótkie przerwy, bo to jest przerwa czasem jednego dnia, czyli niedzieli, pozostajemy czasem na sobotę, czasem 2 dni. Na pewno to jest też wysiłek fizyczny, bo to są prace na wysokościach, więc kwestia ciągłego wchodzenia i wychodzenia na rusztowanie, samej pracy, bo przy czyszczeniu też trzeba troszeczkę siły używać fizycznej,
Siły fizycznej. Tak.
więc to są takie chyba generujące, że tak powiem, elementy naszej pracy. I czas, bo tak naprawdę tego efektu końcowego nie widzimy, bo dopiero go zobaczymy, jak te rusztowania zostaną ściągnięte. A sam proces jest dość długi, bo to trwa nie tam kwestia kilku dni czy kilku tygodni, tylko kilku miesięcy.
No właśnie.
A w realizacji całej końcowej, jeżeli to będzie podzielone na etapy, bo pamiętajmy o tym, że kościół cały czas funkcjonuje, więc tam odbywają się nabożeństwa, nie możemy kościoła zamknąć, wejść tam i nikogo nie wpuścić. To wszystko w międzyczasie współgra, że tak powiem, my musimy się dostosować.
Do życia, które się tam toczy.
Raczej tak, nie oni do nas, tylko raczej my do nich, do tej społeczności, do nabożeństw. Więc generalnie te prace muszą być podzielone na etapami, że na przykład robimy jedną część małą, przenosimy się, tak żeby po prostu nie zająć jednocześnie całego kościoła. Więc jeżeli dobrze pójdzie, to ja uważam, że 6 lat na zakończenie całości, zakładając, że możliwości finansowe i ewentualne dotacje też tutaj wspomogą, że tak powiem, parafię, bo sama parafia nie będzie w stanie chyba tego wszystkiego udźwignąć. Oczywiście będą jakieś tam przerwy czasowe, prawda? Bo nie przeprowadzimy się na 6 lat.
Do świątyni.
<laughs> Więc po jakimś tam większym etapie skończenia, czy tam nawy bocznej, czy też fragmentu transeptu, robimy sobie zwykle jakąś tam przerwę, która też generuje jakby czasem zimowym, czyli krótsze dni, jest wiele zimniej. Później ten sezon konserwatorski z początkiem wiosny się jakby na nowo zaczyna. No i tak to będzie chyba prawdopodobnie wyglądało, daj Boże, <laughs> przez następne 6 lat.
Czy masz jakieś plany zawodowe na później? Ja rozumiem, że teraz, kiedy powiedziałeś, że prace w Rzepienniku potrwają tak długo, to nie można powiedzieć zbyt wiele na temat tego, co będzie za kilka lat. Ale czy rzeczywiście fokusujecie się tylko na ten jeden obiekt, czy równocześnie będziesz się zajmował czymś innym?
Nie, to nie jest jedyny obiekt, który prowadzę, bo jeszcze są prace w Lubczy nad polichromią, którą już w tym momencie będziemy powoli kończyć. Pojawiają się też inne tematy, które, że tak powiem, przygotowanie takiego tematu, czyli takich prac konserwatorskich też wymaga czasu. To jest od momentu pojechania do takiego obiektu, zbadania tego obiektu, napisania do niego programu, uzyskania odpowiednich pozwoleń, zdobycia odpowiedniej wiedzy na temat tego obiektu i historycznej, i konserwatorskiej, przygotowania się do tych prac. Ewentualnie jeszcze tutaj wchodzą kwestie dotacji, o którym się próbujemy zawsze starać. To wymaga czasu. Niekiedy wchodzimy do takiego kościoła czy do takiego obiektu, w którym mają być wykonywane takie prace, a realizujemy to po kilku latach. To jest dość złożony proces, więc w trakcie nawet tych trwania prac w Rzepienniku gdzieś z poprzednich lat pewne tematy się mogą pojawić, czyli wracają.
Wracają. Należysz do tej grupy osób, dla których praca jest nie tylko zawodem, ale też pasją. Jednak w tym przypadku, tak jak powiedziałeś wcześniej, kilkanaście intensywnych godzin dziennie na rusztowaniu niesie ze sobą duże zmęczenie fizyczne. Jak konserwatorzy dzieł sztuki regenerują swoje siły?
Myślę, że poza konserwacją, która no, musi być pasją tutaj, jeszcze posiadamy jakieś inne pasje. Jeden rapuje, drugi tworzy muzykę na komputerze, <laughs> trzeci lubi sport, czy też wędrówki górskie, więc takie poza konserwacją jeszcze próbujemy żyć normalnie.
A czy w takim razie uda ci się wyjechać gdzieś w tym roku na wypoczynek wakacyjny? Czy to jest w ogóle możliwe?
Wydaje mi się, że nie. <laughs>
<laughs> Czego zatem mogę ci życzyć?
Dużo sił. <laughs>
Bardzo dziękuję ci za to, że znalazłeś czas, żeby przyjechać do Krakowa i porozmawiać z nami o swojej pracy. Życzę ci wspaniałych efektów konserwatorskich podczas odnawiania tej polichromii. Mam nadzieję, że niebawem będziemy mogli podziwiać te malowidła na własne oczy. Już dziś zapraszamy naszych słuchaczy do Rzepiennika Biskupiego w województwie małopolskim. Dziękuję bardzo.
Ja też dziękuję i zapraszam.